Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zaczynamy serię ślubną. Tak jak Wam obiecałam, tak jak Wam zapowiedziałam, dzisiaj zaczynamy pierwszy odcineczek i będę oceniała suknie ślubne panien młodych, które Wy mi poleciliście tak naprawdę ocenić. Więc uwaga, uwaga, tutaj będą wyświetlać Wam się zdjęcia z internetu, tak abyście wiedzieli, o czym mówię, o jakiej sukni i tak dalej, a ja będę wyrażać swoją opinię na temat tych sukni. Sądzę, że będzie ciężko ocenić te suknie ślubne, no bo jednak to będzie subiektywna bardzo ocena i raczej będę patrzeć przez pryzmat taki, co ja bym wolała, co ja bym założyła, co mi się bardziej podoba, wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Choć wszystkie suknie ślubne tutaj, które dzisiaj zobaczycie, są ładne, bo każda oczywiście jest ładna sama w sobie, natomiast niekoniecznie wszystkie mi się podobają. Więc jeśli jesteście ciekawi, co się dzisiaj tutaj pojawi, to zostańcie ze mną do końca. A i właśnie na końcu też w ogóle pojawi się bardzo ważna informacja, więc oglądajcie serię do końca. A jeśli filmik Wam się spodoba, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a my, słuchajcie, lecimy. I mamy dzisiaj 10 panien młodych, które mi poleciliście i na pierwszy rzut, słuchajcie, Sylwia Przybysz. W tym roku Sylwia Przybysz brała ślub i słuchajcie, z tego co zobaczyłam w internecie, to Sylwia miała 3 sukienki ślubne. To bardzo dużo, słuchajcie. No ale to już się taka coraz większa moda na coś takiego robi, że jest więcej sukien ślubnych niż jedna. Więc słuchajcie, uwaga, uwaga. Z tego co zobaczyłam, ja jakoś tam Sylwii Przybysz no nie śledzę na Instagramie, ale zajrzałam oczywiście na potrzeby tego filmu. Też czasem oczywiście mi się coś pojawiało na YouTubie czy na Insta, ale oczywiście łatwo było znaleźć te suknie. I tak, pierwsza suknia to była suknia, która była podczas zaślubin w kościele i to, słuchajcie, suknia oczywiście biała. Ja tutaj ogólnie będę mówić kolor, nie wiem, biały, różowy i tak dalej, ale pamiętajcie o tym, że bieli jest mnóstwo, więc ja po prostu mówię, że to jest suknia biała i z tego co zobaczyłam, na jednym ramieniu ona miała taką jakby długą chustę, która opadała też tam na dół. Bardzo ładnie to wyglądało i to też ostatnio zauważyłam, że coraz większa moda się robi na takie długie chusty po prostu na ramionach. Jeszcze z przodu ona miała taką gorsetową sukienkę i z przodu miała na tym ramieniu właśnie, gdzie była ta chusta, gdzie było zakryte ramię, to tutaj też miała taką srebrną ozdobę i ona była bodajże też tutaj, nie na wszystkich zdjęciach, słuchajcie, to bardzo dobrze widać, niektóre są w bardzo kiepskiej jakości w internecie oczywiście, nie na ich profilach, to słuchajcie, też z drugiej strony niżej była taka podobna ozdoba srebrna. Spoko to jest, bo jak dla mnie świeci się, więc jak najbardziej na plus. Natomiast ja czegoś takiego bym nie chciała. Wydaje mi się, że takie rzeczy były bardzo, bardzo często widoczne na dawnych sukniach ślubnych, chociaż no teraz też są Słuchajcie, nawet gdybyście przeszły się do salonów sukien ślubnych, to zobaczycie, że też takie ozdoby są na sukniach. Natomiast mi się coś takiego nie podoba. Uważam, że jakby moda może na to teraz nie jest, ale tak naprawdę każda z nas ubiera suknię taką, jaką chce. I prawda jest taka, że mi się na przykład może ta suknia nie podobać, ale Sylwia może sobie taką właśnie wymarzyła i najważniejsze jest to, żeby to właśnie ta panna młoda się czuła w tej sukni najlepiej, a opinie kogoś tam są tak naprawdę nieważne. Ale słuchajcie, no oceniamy suknie ślubne, więc wracamy do tego. Suknia była taka gorsetowa, więc ładnie leżała właśnie tutaj na biuście, w talii i właśnie było te odcięcie w talii. Sukienka przede wszystkim księżniczka, taka dosyć duża Wam powiem, ten dół sukienki, no powiem Wam, że dosyć obszerna sukienka. Natomiast jeśli jeszcze chodzi o dekolt, to powiem Wam, że dosyć tak, może nie aż tak mocno, ale trochę wycięty był ten dekolt, ale ogólnie spoko. Na końcu filmu sobie po prostu tak ułożymy od najlepszej do najgorszej według mnie sukienki tych panien młodych. Kolejna suknia to z tego co widziałam, ona była założona na pierwszy taniec i ona już była mniej obszerna. Ta sukienka wydaje mi się, że nadal jest princeską, a nie literką A. Też jest biała, dół też jest taki jakby gładki, ale słuchajcie, góra tutaj się już więcej dzieje. Ogólnie jest to gorset. I słuchajcie, bez żadnych ramionczek, bez żadnej chusty na ramieniu, czy jednym, czy drugim, to jest gorset. I z przodu właśnie miała takie ozdoby. Na zdjęciu, które ja mam, niezbyt dobrze widać, co to były za ozdoby, słuchajcie. Ciężko jest mi teraz je nazwać, ale sami wiecie teraz, o co mi chodzi. Te ozdoby z gorsetu przechodzą troszeczkę na suknię, więc jest fajne takie przejście z góry na dół na tę suknię. Też jest bardzo ładnie dopasowana. No i słuchajcie, na gorsecie są takie, nie wiem jak to nazwać, ale takie linie, dzięki którym też sylwetka robi się bardziej taka smuklejsza. I to jest naprawdę fajne. Ale o tym może więcej powiem Wam przy innej sukni, bo bardziej to widać. Trzecia suknia, z tego co widzę tutaj na internecie, ona była już taka asymetryczna, bo z przodu była krótsza, z tyłu była dłuższa, również biała. I słuchajcie, też taka trochę gorsetowa, ale znowu wracamy jakby do pomysłu pierwszej sukni i też znowu mamy coś na ramieniu. I tutaj już nie jest to jakaś jedna chusta długa, tylko tu się już więcej dzieje, słuchajcie, są takie jakby falbany czy coś w tym stylu. Ładna sukienka, widać, że chyba Sylwia się dobrze czuje w takich gorsetach. Ja nie za bardzo lubię gorsety, ale słuchajcie, tutaj wygląda to spoko. I słuchajcie, Tak ogólnie może mi się oczywiście wydawać, bo nie pytałam Sylwii, słuchajcie, dlaczego krótsza sukienka. Wydaje mi się, słuchajcie, że też jakby, wiecie, panna młoda z reguły ma długą suknię. Nie widać jej nóg, rzadko też kiedy buty czy tam szpilki. No i słuchajcie, rozumiem, że panna młoda chce po prostu się pokazać też tak bardziej, jakby pokazać swoje nogi. No a jeśli wiadomo, Sylwia ma bardzo ładne nogi, więc no dlaczego miałaby nie pokazać? Więc naprawdę bardzo ładnie, fajny pomysł, ale ta suknia, trzecia suknia, najmniej mi się podoba z tych wszystkich. Jeśli w sumie miałabym ocenić, która suknia mi się tutaj najbardziej podoba, to słuchajcie, wybierałabym między pierwszą a drugą. Ciężko jest mi tutaj zdecydować, bo w tej pierwszej te właśnie ozdoby mi przeszkadzają, natomiast ta druga ma sam gorset i ja wiem, że na przykład gorset dla mnie to tak średnio. Jeśli miałby jakieś coś, ramionczka czy coś w tym stylu, to lepiej. Ciężko się zdecydować, wiecie, bo ta pierwsza sukienka też jest taka bardzo obszerna, ta jest bardziej już taka mniej. No dobra, pierwsza myśl. Zostajmy przy pierwszej sukni. Pierwsza chyba podobała mi się najbardziej. Kolejna osoba, którą chcieliście, a raczej jej suknia, którą chcieliście, abym oceniła, to Andziaks. Andziaks niedawno miała ślub, oczywiście chyba wszyscy to wiedzą, bo no ciężko było nie zauważyć tego. I teraz tak, słuchajcie, z tego co gdzieś tam mi się wyświetliło, że miała chyba 3 suknie, ale wiem na przykład, że żałowała też tylu kreacji, bo słuchajcie, traciła bardzo dużo czasu właśnie na te przebieranki. To wiem z tego, że gdzieś tam mi się wyświetliło chyba na Instagramie wywiad z Izabelą Janachowską, którą bardzo lubię, więc stąd to po prostu wiem. I słuchajcie, pierwsza suknia, główna suknia, która była na przykład na niej w czasie zaślubin, to ta pierwsza główna suknia biała i tu jest, słuchajcie, bardzo jej dużo. I od razu przechodząc do oceny, dla mnie too much, naprawdę dla mnie jest tego too much, chociaż to jest też duży plus, bo tak naprawdę, słuchajcie, no mało kto jakby ma taką suknię. Nikogo nie widziałam w takiej sukni. Jest to bardzo oryginalny pomysł. To też ona chyba sobie jakoś tam projektowała tą sukienkę. Projektant jej właśnie ją przygotował, szył. Więc to bardzo indywidualna sprawa i ona na pewno się czuła jak milion dolarów w niej. No ale jeśli chodzi o moją ocenę, to nie jest jakby suknia, która mi się podoba.
Góra, gorset, natomiast na gorset został dodany materiał, tak to po prostu nazwę, bo też nie jestem jakimś znawcą materiałów i tak dalej, więc nazwijmy to materiał. Widzę tak jakby, nie wiem jak on został przymocowany, ale troszeczkę na tym zdjęciu, na które patrzę, tak troszeczkę na początku w harmonijkę on się układa, później jest lekko puszczony. Więc spoko pomysł, bo nie jest tak nudno, bo powiedziałabym Wam, słuchajcie, gdyby nie to przyczepione właśnie do tego gorsetu, to dla mnie góra byłaby tutaj zbyt nudna. Natomiast to nie jest zwykła biel, bo widzę tutaj, że ten gorset się świeci, więc no ja lubię rzeczy, które się świecą, więc jest super. I teraz tak, wcięcie w talii, fajnie, no i dół. I słuchajcie, dół jest nawiązaniem do tego, co ma ona tutaj właśnie na gorsecie. Jest tego bardzo dużo. Bukiet ślubny też bardzo w ogóle pasuje do tej sukni, no ale nie o bukietach dzisiaj mowa. Przód też jest troszeczkę taki <clears throat> krótszy, jak widzicie. No dzięki temu pewnie łatwiej było jej się poruszać w tej sukni. Widać też właśnie jej stopy, szpilki, więc to na pewno bardzo, bardzo ładnie wyglądało. Ale słuchajcie, no tak jak powiedziałam, tej sukni dla mnie jest tutaj za dużo. Ja na pewno bym takiej sobie jakby nie wybrała. Ale dobra, słuchajcie, lećmy do kolejnej sukni. Nie wiem, czy to jakby jest druga czy trzecia, ale ja tak naprawdę mam tutaj, słuchajcie, dwie przygotowane. Druga suknia to jest, nazwijmy to też bielą, a bardziej po prostu srebrną sukienką na bardzo cienkich ramionczkach. Też taka gorsetowa, ale bardzo dobrze dopasowana. Tutaj ma taki dekolt bardzo wąziutki, ale mega głęboki. Chociaż no przez niego tak wiadomo dużo nie widać, bo jest jaki jest. I słuchajcie, no suknia bardzo mi się podoba. Bardzo, ale to bardzo. Cała się świeci. Jeśli ktoś mnie zna, to bardzo dobrze wie, że ja jestem sroka i co się świeci, to po prostu wow. Więc naprawdę przepięknie. Na jakichś tam filmikach też widziałam, że naprawdę bardzo ładnie ta suknia wyglądała. Więc uwaga, jeśli też bym miała zestawić te dwie sukienki ze sobą, no to zdecydowanie wybrałabym tą drugą, tylko faktycznie ta druga nie mogłaby być, jak dla mnie, sukienką tą pierwszą. Więc się nie dziwię, dlaczego taka akurat kolejność, bo tamta jest bardziej taka ślubna, taka no poważna, po prostu pasująca do tej uroczystości. W tej jednak nie wiem jak to powiedzieć, czy czegoś mi brakuje. No ciężko, żeby tutaj czegoś brakowało, bo tutaj i tak się bardzo dużo dzieje przez ten błysk, ale No jednak jako taka chyba główna suknia to też bym jej nie ubrała, natomiast bardzo przepiękna sukienka. Teraz słuchajcie, lecimy do kolejnej osoby i kolejna osoba to jest Karolina Pisarek. Ją też często wymienialiście. Karolina Pisarek w tym roku też miała ślub i on też był dosyć głośny. Z tego co zobaczyłam, Karolina miała dwie suknie ślubne i pierwsza to była również biała. Z tyłu ciągnął się tren, ładnie to wygląda. Sukienka bardzo taka elegancka, naprawdę bardzo elegancka, taka czysta, bez żadnych ozdób. Z przodu natomiast miała taki większy, słuchajcie, dekolt, taki mocniej wycięty, ale bardzo to ładnie wyglądało. Jej się to na biuście bardzo fajnie układało. Rękawy długie. Pierwsza w sumie panna młoda w dzisiejszym odcinku, która miała długie rękawy w sukni ślubnej. Plecy, jak widzicie, taki szpic, więc to też jest fajne, że nie jest cała z tyłu zabudowana sukienka. Tak jest o wiele lepiej. Natomiast druga sukienka, słuchajcie, która została już, widzę, założona na też pierwszy taniec, no to też powiedziałabym podobna w tym sensie, że jest biała, też jest elegancka i zobaczcie, materiał też jest taki bardzo gładki, bo nie ma tutaj ozdób, tak jak na przykład było to u Sylwii, nie ma świecenia się, tak jak to było u Andziaks, bardzo klasyczna. Natomiast ona miała osobne, słuchajcie, rękawki do sukni. Te rękawki sobie można mieć, a można ich nie mieć. No i one są bardzo słodziutkie, naprawdę to bardzo ładnie wygląda. Ale słuchajcie, z tego co też widziałam na filmiku, to musiała ona je często poprawiać. I to są takie rzeczy, które, słuchajcie, one się mogą zsuwać i to troszeczkę przeszkadza. Tutaj troszeczkę miała taki jakby zagięty, wyciągnięty materiał. Ślicznie też to wyglądało, tak bardziej jak to bywa w sukniach królewskich. Więc naprawdę pięknie. Tak jakby pierwsza sukienka bardziej była dopasowana, ale też nie tak na maksa. I dobrze, słuchajcie, bo na przykład jak są bardzo takie dopasowane sukienki do sylwetki, to one tak naprawdę moim zdaniem nadają się tylko do tego, aby iść na przykład do ołtarza i słuchajcie, i w sumie tyle, i stać w nich, bo ciężko jest w nich usiąść, a tym bardziej na przykład tak tańczyć, szaleć, słuchajcie, na weselu, no to jest niewygodnie. Ale słuchajcie, już jakby oceniając te dwie suknie, no to ja, jeśli miałabym się zdecydować na którąś z tych, to wybrałabym dwójkę. Ja nie widzę dla siebie sukni ślubnej z rękawami długimi, absolutnie. I słuchajcie, może przejdźmy do kolejnej osoby. Uwaga, uwaga, to nie jest Polka, bo polecaliście mi Kourtney Kardashian, słuchajcie. Ech, jakby to powiedzieć, no nie podoba mi się ta suknia.
Wydaje mi się, że to jest najgorsza suknia w całym tym odcinku, słuchajcie. Z tego co widzę, to ona miała krótką sukienkę, to nie jest taka biel, taka bardziej złamana biel bym powiedziała. I mega długi welon, mega, naprawdę mega długi welon, ale to widzę, że tak chyba bardziej w kościele, czy po prostu w miejscu, gdzie brała ślub, a później po prostu sobie chyba zmieniła na krótszy, bo takowe zdjęcie widzę. Natomiast welon, no taki słuchajcie chyba z Maryją. Ja absolutnie czegoś takiego bym nie ubrała. Natomiast wracając do sukni, słuchajcie, trzeba też tutaj zaznaczyć, że ona miała osobne rękawy, bardzo obcisłe, takie siateczkowe, gdzie, a takie w sumie nie rękawy, tylko rękawiczki, z palcami na wierzchu, ale słuchajcie, ciągnące się aż dotąd. Ciekawie, bardzo oryginalnie. Chyba nie widziałam dawno osoby, która coś takiego by miała na sobie. Ale słuchajcie, sukienka na dosyć szerokich ramionczkach, to też jest gorset i słuchajcie, ten gorset jest tak wycięty, żeby no nie było jej widać tego, że czego nie powinno być widać, a z boku po prostu jest jeszcze troszeczkę koronki, właśnie kwiaty takie, wzór w kwiaty. Długość sukienki wydaje mi się, że taka, aby tylko po prostu zakryła jej tyłek i tyle. Nie podoba mi się to, bo to bardziej mi przypomina takie gorsety, jak na przykład są ubierane, nie wiem, do burleski. Oczywiście gdybyśmy odcięli sobie ten materiał koronkowy i zostali tylko w tym, no tak nie za bardzo, no nie, no błagam. To nie wygląda jak suknia ślubna. Nie podoba mi się. Naprawdę totalnie mi się nie podoba i absolutnie ja bym takiej nie chciała. Także nie wiem, słuchajcie, czy miała ona więcej tych sukien, tylko mi się to wyświetliło, ja też takiej nie obserwuję, ale to muszę Wam właśnie powiedzieć, że no nie, masakra, nie podoba mi się bardzo ta sukienka. Kolejna sukienka, jak tam mój welon. Pisaliście mi, słuchajcie, abym miała jednak ten welon, bo fajnie mi w nim i tak dalej, i tak dalej, więc go mam, jeszcze mi nie spadł, <laughs> słuchajcie. Kolejna osoba, która brała ślub, to Britney Spears. I słuchajcie, swego czasu bardzo ją gdzieś tam śledziłam. Zależało mi bardzo, żeby ta kuratela się zakończyła i cieszę się, że jest ona wolna. Britney Spears miała, słuchajcie, bardzo elegancką sukienkę, białą, z rozporkiem z przodu, ale na jednym boku, więc słuchajcie, jak się pewnie poruszała czy tańczyła, to ta noga była widoczna. Bardzo ładnie na pewno to wygląda. I słuchajcie, ramionczka opuszczone, takie szersze, taki styl królewski, tak mi się po prostu kojarzy, tak bym to powiedziała. Natomiast tak, podobają mi się takie rękawy, ale to nie jest do końca wygodne przy tańcu. Natomiast no, każda sukienka jest inna i Wiecie, to trzeba po prostu przymierzyć, aby się o tym przekonać. Bardzo ładna suknia i słuchajcie, ona dopasowana jest, bo tutaj z przodu bardzo dopasowana, na biodrach też, a słuchajcie, już tak jakby od ud po prostu była tak sobie prosto puszczona. Więc bardzo ładna sukienka, sądzę, że do niej pasowała jak najbardziej. Czy ja bym taką sukienkę ubrała? No tak jakby chyba nie, słuchajcie, może powiedziałabym, że za nudno dla mnie, ale nie jest ona oczywiście zła. No słuchajcie, jakbyśmy mieli powrócić do tej sprzed chwili, no to niebo a ziemia. Lećmy do kolejnej osoby, Jennifer Lopez. Kolejna osoba, która nie jest Polką i słuchajcie, Jennifer Lopez, z tego co chyba wiem, to miała, słuchajcie, dwa śluby. I pomówmy o tym ostatnim właśnie. Ciężko było mi znaleźć takie zdjęcie takie fajne zdjęcie, które pokazuje właśnie jej suknię ślubną. I znalazłam gdzieś właśnie na Instagramie filmik, gdzie ona jest prawdopodobnie w tej swojej sukni ślubnej. Ja też jej tam często jakoś nie widzę na Instagramie, nie obserwuję, ale słuchajcie, coś takiego zobaczyłam. No nie. Jeśli to jest to, jeśli to jest ta suknia ślubna, to absolutnie nie. Bardzo taka zachowawcza, bardzo nudna. Może nie powiem, że babcina, ale no nie, no błagam. Absolutnie. Zero dekoltu, chyba zero rozporka, jakiś wzór dziwny na spódnicy, spoko biała, ale tak słuchajcie, lekko rozkloszowana, taka literka A bym powiedziała. Bardziej mi to wygląda na taką sukienkę, jakby to często na przykład oglądam jakieś tam zagraniczne filmy i słuchajcie, takie sukienki po prostu dziewczyny ubierają, jak nie wiem, idą poznać teściów, ale nie na wesele, słuchajcie, swój ślub. Natomiast trzeba pamiętać, że Jennifer Lopez jest aktorką i ona wiele razy, ona chyba wiele ról miała właśnie takich, że była panną młodą i ona się na pewno nanosiła już tych sukien ślubnych takich naprawdę wow, więc może właśnie dlatego dla siebie chciała taką spokojniejszą. No ale ja bym zdecydowanie takiej sukni nie ubrała. Lećmy do kolejnej osoby, także nie Polka, słuchajcie, Ariana Grande. Ariana Grande wzięła ślub taki w tajemnicy. I słuchajcie, wyświetliło mi się, że ona suknię ślubną miała, słuchajcie, białą, więc znalazłam taką białą, satynową suknię z odkrytymi plecami, z rozporkiem z tyłu i taką jakby na wzór gorsetu z przodu I krótki welon. Ale wydaje mi się, że to jest biel złamana i słuchajcie, tak, plecy odkryte, jak najbardziej na plus. Materiał satyna, bardzo ładnie to wygląda, bardzo elegancka. Można powiedzieć, że taka trochę dopasowana do niej. Ciekawe jest to, że rozporek jest z tyłu. Wydaje mi się, że to jest rzadziej spotykana rzecz, więc fajnie. Natomiast ten przód mi się nie podoba, ja totalnie bym takiego nie chciała. Moim zdaniem on optycznie po prostu spłaszcza dziewczyny. Nie podoba mi się. Natomiast sukienka sama w sobie jest ładna. Przejdźmy do kolejnej osoby, którą mi polecaliście. I słuchajcie, kolejna osoba to jest truebeauty, słuchajcie. Ona też chyba w zeszłym roku miała ślub. Suknia chyba biała, można powiedzieć. I tutaj się bardzo dzieje przez to, że jest bardzo dużo błysku, co mi się oczywiście podoba. Sukienka princeska, też mi się to bardzo podoba. No ale gorsetowa. Bardzo ładnie ona wyglądała w tej sukni, nie można powiedzieć, że nie, naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Z tyłu wiązana, takie plecy odkryte, ale wiązana, spadł mi właśnie welon. Na dole, słuchajcie, tej sukienki, ja może jednak ściągnę ten welon, bo już mnie denerwuje, <laughs> a powinnam się przyzwyczajać. Na dole tej sukienki, słuchajcie, jest taka taśma. Fajnie, że ona została zachowana. Sukienka się na pewno bardzo ładnie błyszczała w słońcu. I ona właśnie tutaj chciałam wrócić przy tej sukience. Ona miała takie, jak widzicie, paski, jakby fiszbiny. I słuchajcie, to wysmukla właśnie sylwetkę. Bardzo ładnie to wygląda. Powiedziałabym odważnie, bo jednak też takie rzeczy mogą się z bielizną kojarzyć. A jak to bieliznę na wesele, tak wiecie, bardzo się pokazywać, czy na ślub? To nie każdy by coś takiego ubrał, a to tutaj bardzo ładnie wygląda. I moim zdaniem w ogóle całość jak najbardziej na plus. Więc no ona chyba miała, słuchajcie, jedną sukienkę. Następna osoba to słodka Ada. Jej sukienkę chcieliście, abym oceniła. Bardzo taka, no ładna sukienka. Też miała rękawki osobne, więc bardzo romantycznie. Z przodu też taki gorset, taka literka A, coś jakby princeska, też ciężko tak stwierdzić. Biała sukieneczka, ciężko mi o takie zdjęcie w całości, żeby Wam pokazać, ale jeśli będziecie ciekawi, to sami sobie gdzieś to tam znajdziecie, wygooglujecie. Ja widzę, że już mam jedną kreskę baterii w aparacie, więc muszę, słuchajcie, śpieszyć się, aby dokończyć, ale bardzo ładny gorset i prześlicznie na niej leżał naprawdę ten biust. Bardzo dobrze, a raczej sukienka do biustu dopasowana, naprawdę mega. Kolejna osoba, którą chcieliście zobaczyć, to Paulina Soboń. Ona już miała jakiś czas temu ślub, słuchajcie, chyba 2 lata temu, z tego co widzę nawet tutaj po tym zdjęciu na Instagramie. I to jest sukienka z góry, powiedziałabym królewska. Są takie opuszczone jakby ramiona. Ciekawa jestem, czy to nie przeszkadzało jej w tańcu. Tutaj trochę mi się z przodu nie podobało, bo miałam wrażenie tak jakby była za nisko, że troszeczkę bym podniosła tą sukienkę, ale ładnie, bo też taka taśma na końcu jest sukienki. Bardzo ciekawy wzór. Zazwyczaj to właśnie są takie drobinki świecące, ewentualnie jakieś kwiaty, a tutaj są takie wzory, że to jest bardzo, bardzo oryginalny wzór. I ładna też taka, no, princeska bym powiedziała, więc naprawdę ogólnie sama w sobie ładna sukienka, natomiast ja bym troszeczkę ją tutaj podniosła do góry, bo mam wrażenie, że zaraz, nie wiem, słuchajcie, coś by było widać po prostu. I tak, no może na tym zdjęciu nie do końca dobrze leży na górze, ale ogólnie bardzo ładna sukienka. I kiedyś też, jak byłam mała, to sobie marzyłam, że właśnie coś takiego będę miała i tak się poczuję królewsko. Więc naprawdę bardzo ładnie to wyglądało. I słuchajcie, właśnie przeszliśmy tym sposobem do ostatniej panny młodej. Polecaliście mi jeszcze Katy Perry, ale tam za bardzo nic nie mogłam znaleźć. I jeszcze dwie dziewczyny jakieś z serialu, chyba to jest serial Purpurowe Serca, nie wiem, czy dobrze mówię. Nie ogarniam tego serialu, nie znam, ale polecaliście, więc chyba będę musiała odpalić go niedługo. Tego też tak za bardzo nie znalazłam, bo właśnie tak jak mówię, no nie jestem w temacie i nie wiem, czy to były prawdziwe śluby, czy po prostu macie coś takiego jakby na myśli po prostu z filmu, z serialu wyciągnięty ślub. To czegoś takiego po prostu tutaj nie oceniamy. I jeśli miałabym ocenić, chyba najlepsza to była truebeauty jak dla mnie, no a najgorsza no to Kardashian, słuchajcie, no absolutnie tak. Więc mam nadzieję, że taki film z oceniania sukien ślubnych Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek też, aby być na bieżąco. Dawajcie znać, co byście chcieli zobaczyć właśnie jeszcze w tej serii ślubnej. I słuchajcie, pod ostatnim filmem czytałam Wasze komentarze pod tym zwiastunem serii ślubnej. Pisaliście mi na przykład, o, a ja już myślałam, że wybierzecie ślub, a myślałam, że właśnie to ogłosisz, a że będziesz mówiła o swoim ślubie i tak dalej. Słuchajcie, jeśli teraz oglądają to osoby, które bardzo też długo mnie oglądają, to wiedzą, znają mnie, że ja nie jestem taka, że ja o wszystkim mówię od razu. Ja jednak jestem taka, że bardzo dużo jednak trzymam w tajemnicy. I nie od razu to zdradzam. Więc, no słuchajcie, ta seria ślubna nie wzięła się znikąd. Też poza tym, chyba nie wiem, 2 lata temu nagrywaliśmy, czy to rok temu, już nie pamiętam, Q&A walentynkowy, słuchajcie, i to chyba był u Wity odcinek, czy u mnie, nie pamiętam. Byłam w takiej czerwonej bluzce i tam było zapytanie o ślub. To chyba tam właśnie powiedzieliśmy Wam, że wiemy kiedy, ale nie powiemy kiedy. No, więc słuchajcie, no więcej Wam na razie nie mogę powiedzieć. Naprawdę śledźcie tą serię i naprawdę śledźcie mnie na Instagramie.
Bo tam dowiecie się może i nawet szybciej albo więcej o czymś. Może tak, na zakończenie tak, bierzemy ślub, bo to też już Wam ogłosiliśmy nawet w tym Q&A. No ale pytanie kiedy? I z tą myślą Was zostawiam. Pa, pa!